Moi drodzy, witam Was serdecznie. Mam dzisiaj dla Was filmik z serii test na żywo oraz recenzja. I mam dzisiaj Wam do pokazania produkt, produkt, o którym sama wcześniej nie słyszałam. To jest to podkład Chanel Vitalumiere. To nie jest ta wersja Aqua, to jest ta wersja taka bardziej kryjąca. Podkład przychodzi do nas naprawdę, mm, przepraszam, w naprawdę pięknym szklanym opakowaniu. Tutaj mamy logo Chanel, trzydzieści mililitrów, cena to było trzydzieści cztery funty. Podkład ten jest dostępny w ośmiu odcieniach. Ja mam odcień najjaśniejszy, czyli dziesiątkę. I jeszcze może odnośnie tego, co piszą dziewczyny na wizażu odnośnie tego podkładu. Powiem Wam, że ocena jego to jest trzy przecinek sześćdziesiąt sześć na pięć z osiemdziesięciu pięciu opinii, czyli taka, no jak za taki podkład powinna być, myślę, większa punktacja. I co nam obiecuje producent? Ma być to podkład odżywczy, który, który odżywia poszerzałą cerę. Formuła zawiera substancje nawilżające, ochronne, odżywcze, rozświetlające pigment, maskuje niedoskonałości cery, tak jak przebarwienia czy, czy płytkie zmarszczki. Produkt wzbogacony o filtr S P F piętnaście, dozownik i tak dalej. Fajna właśnie sprawa, że jest tutaj pompka. I cena w Polsce to jest sto osiemdziesiąt złotych za trzydzieści mililitrów, czyli no trochę więcej wychodzi niż tutaj, tutaj w Anglii. A jeśli, jeśli chodzi jeszcze o jakieś takie dodatkowe bajery odnośnie tego podkładu, to możemy tutaj znaleźć takie informacje, że zawiera on wodę z lotosu, która pobudza krążenie w skórze oraz, oraz uzyskany z alg błotnych kwas hialuronowy, czyli po prostu coś, co ma być dobre dla, dla cery suchej, zmęczonej, matowej i produkt też dosyć mocno nawilżający. Wybrałam go, ponieważ, ponieważ kocham kosmetyki, kocham je testować. Miałam ochotę na coś, na coś innego, na coś z wyższej półki. Padło na Chanel. Miałam próbkę tego podkładu Vital, Vitalumiere Aqua, ale na, u mnie się w ogóle nie sprawdził, był zbyt rzadki, zero krycia i tak dalej. Moja cera na tą, na chwilę obecną jest w dosyć dobrym stanie, bo są duże jakieś lekkie przebarwienia i tak dalej. E, Źle, źle to nie wygląda, jakieś lekkie zmiany po krostkach, ale teraz Wam pokażę, jak ten podkład się będzie e, utrzymywał u mnie na buzi. Powinnam jeszcze sobie wcześniej e, zaaplikować jak, jakąś bazę, ale zrobię to teraz. To jest baza z, z Benefit Stay Flawless, której już jest końcówka, a naprawdę chciałabym ją zużyć do końca. Ona się bardzo szybko, fajnie, fajnie wchłania i przedłuża to, długość tego makijażu, ale powiem Wam w sumie, że większość baz, które używam, to mi tą długość przedłużają, krzywdy nie robią. Jedynie baza z Benefit, którą miałam Professional, po prostu ważyła mi każdy możliwy podkład, także coś kultowego mnie się nie sprawdziło w ogóle. I teraz, tak jak już Wam wspomniałam, podkład ma fajną, wygodną pompkę, opakowanie strasznie mi się podoba, takie eleganckie i użyję do aplikacji podkładu pędzelka z Real Techniques, to jest, jest to podkład Expert Face Brush. Jeszcze Wam może powiem, że w takim opakowaniu, takie jest opakowanie, jeśli chodzi o kartonik, <laughs> myślę, że go nie wyrzucę, zresztą tak samo koło mnie, nie wiem po co, ale przyniosłam tą torebeczkę z Chanel. Lubię po prostu takie, takie bajery, jeśli kupujesz coś, coś droższego, to lubię sobie zostawić opakowanie po prostu po tym, po tym kosmetyku. I teraz Wam pokażę, jak wygląda podkład. To jest kolor dziesięć, najjaśniejszy podkład jest, jak widzicie, dosyć lejący. To jest, tak już Wam wspomniałam, najjaśniejszy odcień. Ja sobie tutaj wycisnęłam cztery, cztery pompki i mam tutaj za aparatem mój podgląd, czyli po prostu lusterko, o, w które teraz będę patrzeć i będę aplikować podkład. Ten pędzel naprawdę się rewelacyjnie sprawdza, jeśli chodzi o aplikację podkładów. I tutaj Wam może pokażę na pół twarzy pierw go może tak myślę zaaplikuję, żebyście mogły zobaczyć, jaka jest różnica. Ma on zapach, ten zapach nie do końca mi się... O, światło! Ten zapach nie do końca mi się podoba, jest dosyć... Jest trochę chemiczny, na pewno nie jest jakiś super, super naturalny. Coś, coś, coś nie halo z tym zapachem, ale powiem Wam tak wstępnie, bo to ma być również recenzja tego podkładu, że podkład naprawdę się u mnie fajnie sprawdza. Myślę, że będzie on trochę lepszy na, na lato niż, niż teraz na tą porę jesienno-zimową, ponieważ ja lubię to dosyć e, takie jednolite wykończenie makijażu, trochę mocniejsze e, krycie, ale ten podkład mnie naprawdę e, zadziwił i mam nadzieję, że e, będziecie mogły to, e, to zobaczyć, że tutaj na tej prawej stronie, właśnie na prawej połówce twarzy jest już e, podkład i to jest kolor definitywnie wpadający w żółty, mimo że to jest najjaśniejszy odcień, myślę, że on jest tak dla mnie ciut, ciut za ciemny. Mogłam wziąć teraz ten podkład z Maka, żeby postawić to oba odcienie koło, koło siebie, ale no trudno, może zrobię to później. I powiem Wam, że mimo wszystko uważam, że kolor i tak dosyć dobrze wygląda do mojej buzi. Ja go zawsze troszkę muszę tutaj rozetrzeć. Jakoś bardzo się nie odcina, wyrównuje dosyć dobrze koloryt twarzy. Takich większych zmian skórnych, jak na przykład tutaj mamy jakieś takie krostki, one są przykryte, ale to nie jest taki, powiedzmy, pełne, pełne krycie. Cera wygląda na pewno świeżo, to czuć, że ten podkład jest nawilżający, ale mimo wszystko i tak go nie czuć, nie czuć go na twarzy.
No i teraz po prostu mm, pojedziemy z drugą stroną buzi. Powiem Wam, że też yy, przy, przypudrowywałam go zarówno pod yy, pudrem z Ben Nye, czy yy, z, z Rimmel, czy tym z Maca, które mam, i na każ każdy puder robi, radzi sobie z nim dosyć fajnie. To podkład się u mnie utrzymuje, no powiedzmy tak, mm, sześć godzin wygląda, przez sześć godzin wygląda bardzo dobrze, później zaczyna się tak lekko, e, lekko świecić. Ja jednak podkładów nie przypudrowuję w ciągu dnia, ponieważ zwyczajnie mi się nie chce i nie noszę pudru, e, pudru w torebce. Mm, ale to jest takie właśnie naturalne wykończenie, podkład jest mocno dodatkowo nawilżający, także myślę, że do cery, e, jeśli się mocno świecicie, czy macie cerę tłustą, to się do Was e, nie sprawdzi, ale do takiej zwykłej, normalnej cery e, czy suchej na pewno będzie e, fajny. Dodatkowo Wam powiem, że mm, to e, krycie nim można e, naprawdę fajnie e, budować. Ja tutaj jeszcze może wezmę, dołożę taką e, po prostu ćwierć pompeczkę i dołożę go jeszcze trochę e, na, na policzki. Tak z reguły dokładam e, właśnie podkładu jeszcze na policzki. I widzę, że w kamerze e, to wykończenie jest dosyć mocno świecące, ale to chyba przez to, że to światło się tak odbija e, od zewnątrz. Musicie mi wierzyć na słowo, że naprawdę nie jest, nie jest źle. Tak jak już powiedziałam, to wykończenie jest naturalne, podkład dosyć dobrze, bardzo dobrze wyrównuje kolor twarzy, krycie można, można budować, także na pewno to jest mocniejsze krycie niż ten, ta jego lżejsza wersja. I jeszcze Chanel mówi, że to chyba najlepiej sprzedający się ich podkład, także coś w tym, coś w tym może, może jest. Okej. Myślę, że tak będzie w porządku. Możecie zauważyć teraz, jak, jak wygląda moja twarz. Mi się to wykończenie naprawdę bardzo podoba, tylko tak jak mówię, mimo że to jest najjaśniejszy odcień, myślę, że ton jaśniejszy sprawdziłby się u mnie jeszcze lepiej. I ja za chwilę skończę swój makijaż, po prostu dołożę resztę, co tam potrzeba i do Was wrócę, pokażę się Wam za po wykończonym makijażu po prostu. Już swój makijaż i tak jak powiedziałam, wróc-, wróciłam w tym momencie z moimi dwoma podkładami, właśnie z Chanel dziesięć oraz Maciem N C piętnaście, żebyście mogli sobie porównać kolory. MAC jest dużo jaśniejszy, Chanel to jest jakiś ton półtora ciemniejszy, ale myślę, że i tak dalej pasuje do mojej cery i do bladziochów się fajnie sprawdzi, chociaż jesteście biały, to myślę, że może być jednak ciut za ciemny. I powiem Wam tak, że ja tego podkładu używam od jakichś trzech czterech tygodni, myślę, że to jest wystarczający czas na e, takie lekkie podsumowanie, e, co ja o nim myślę.
I jeśli macie cerę mieszaną, e, czyli taką jak moja i nie oczekujecie jakiegoś mega wielkiego krycia, e, jeśli nie macie większych problemów na twarzy, ponieważ uważam, że ten podkład na pewno nie sprawdzi się u ludzi, u dziewczyn, które mają cerę, cerę tłustą, cerę z niedoskonałościami, ponieważ on ma takie lekko świecące wykończenie, co może właśnie jeszcze bardziej wybijać te zmiany. Jeśli macie problemy też z rozszerzonymi e, naczynkami, jeśli dużo zaczerwienień, to też pod spód musiałby być jakiś dobry, naprawdę kryjący korektor. Podkład naprawdę fajnie wyrównuje koloryt, wygląda naturalnie, można budować nim, nim krycie. Na szczęście mnie zapchał, wygląda fajnie, jest drogi, ale ma pompkę, w porównaniu na przykład do Estée Lauder, czego tamtemu podkładowi brakuje. Także jeśli macie wolną, większą kwotę, szukacie podkładu bardziej wysokopółkowego, to on się u mnie sprawdzi. Jeśli szukacie czegoś, co bardzo mocno kryje, co jest po prostu jak Photo Ready z Revlon, to, to na pewno nie jest podkład dla Was. U mnie się on fajnie sprawdził, myślę, że też na pewno kupię go swojej mamie, kiedy do mnie e, przyleci, bo to jest właśnie podkład z bardzo fajnym składem, który dodatkowo tą cerę pielęgnuje, nawilża, także też do cery takiej powiedzmy pięćdziesiąt plus e, też się fajnie sprawdzi. Mam nadzieję, że taka moja recenzja, krótka recenzja, bo nie wiem, co więcej można powiedzieć o podkładzie. Fajny, u mnie się sprawdził, jestem zadowolona, e, spełnił moje oczekiwania, oczekiwania producenta też jak najbardziej i moja ocena to jest takie mocne cztery na, na pięć, czyli jak dla mnie bardzo wysoka ocena na, na podkład. Dajcie znać, czy taka recenzja i przy okazji takie demo, pokazanie, jak podkład się sprawuje, się Wam podobało, a będę starała się kręcić więcej testów na żywo i czekam na Wasze komentarze. Dajcie znać, czy skusicie się na ten podkład, czy go miałyście. A jeśli macie na niego ochotę, na pewno zachęcam Was do pójścia do, do Sephory czy do Douglasa, poprosić o próbkę, a jeśli się Wam sprawdzi, kupienie go na jakiejś promocji, ponieważ często wiem, że dziewczyny mówią, że są promocje do dwudziestu pięciu czy do trzydziestu procent wyprzedaży. Niestety u nas w miejscach, gdzie są podkłady takie właśnie typu Chanel, takich przecen nie ma, także nie mam <laughs> możliwości kupienia go po niższej kwocie. Chociaż jeśli by mi się fajnie sprawdził, na pewno bym poprosiła mamę o zakup mi go właśnie na jakiejś fajnej promocji w Polsce, to też będzie rozwiązanie. I na tym już kończę, czekam na Wasze komentarze, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia. Pa!